Jarosław Kaczyński i Mateusz Morawiecki są w drodze do Kijowa jako reprezentanci oficjalni Rady Europejskiej. Co mają do przekazania prezydentowi Ukrainy?
Ja muszę powiedzieć, że to jest akt wyjątkowej odwagi i solidarności z Ukrainą, ale również akt solidarności całego cywilizowanego świata z niepodległą Ukrainą, która jest w sposób bestialski i barbarzyński atakowana przez wojska rosyjskie. I myślę, że to, czego dowiemy się już niedługo, bo dzisiaj myślę, że uda się skutecznie spotkać premierom zarówno Polski, Czech, jak i Słowenii, którzy reprezentują struktury europejskie, zarówno z prezydentem Wołodymirem Zełenskim, jak i premierem Ukrainy. Myślę, że to będzie akt również nie tylko wyjątkowej symboliki i wsparcia dla walczącej Ukrainy, ale również realna zapowiedź wsparcia w odbudowie Ukrainy po zakończeniu działań militarnych ze strony wojsk rosyjskich. I myślę, że
Nie za szybko na mówienie o odbudowie, kiedy tam wojna przez cały czas trwa i właściwie wojennie to właściwie nic się nie zmienia w tym teatrze.
ja muszę powiedzieć, że oczywiście największym przegranym tych prawie 3 tygodni walk zbrojnych na Ukrainie jest Władimir Putin i Federacja Rosyjska. I oczywiście mówimy o ogromnym cierpieniu i heroicznej walce ze strony zarówno wojsk ukraińskich, jak i wielu cywilów, którzy włączyli się do obrony swojej ojczyzny. Ale pamiętajmy o tym, że dzisiaj jestem tutaj bezpośrednio też po rozmowie z Ukraińcami, którzy przebywają w Warszawie, którzy są uchodźcami wojennymi, którzy znaleźli to schronienie w naszym kraju i oni zawsze powtarzają, że oni chcą wrócić i odbudowywać swoje domy po zwycięstwie Ukrainy, po tym, kiedy wojska rosyjskie opuszczą niepodległą Ukrainę. I ta wiara w zwycięstwo, jeśli chodzi o Ukraińców, jest niezwykle istotna, bo dzisiaj mówimy o dwóch skrajnych przypadkach, jeśli chodzi o morale. Mamy bardzo niskie morale armii rosyjskiej i akty dezercji i wielkiej trwogi, jeśli chodzi o armię rosyjską, która jest zmuszana przez Władimira Putina do kontynuacji ofensywy, szczególnie w kierunku Kijowa, ale również w kierunku Mariupola, w kierunku Odessy, czyli mówimy o południowej Ukrainie. I musimy zdawać sobie sprawę z tego, że to morale rosyjskie jest niskie, a morale walczących Ukraińców o swój dom, o swój kraj jest bardzo wysokie i tego również doświadczyłem, będąc w ostatnich dniach na Ukrainie.